Niespokojny oraz brutalny świat Attack on Titan wciąż zmusza nas do zadawania sobie pytań, a każda następna intryga oraz manipulacja sprawia, że początkowo trudno określić, co jest prawdą. Zaś najwięcej niewiadomych oraz pytań skupia się na głównych antagonistach całej serii, czyli tytułowych Tytanach. Są to odrażające karykatury ludzi o gigantycznych, ale i niezwykle lekkich ciałach, łamiąc w ten sposób znane zasady logiki. Zwłaszcza że w parze z ich rozmiarem idzie także wielka siła, która w zależności od ich rodzajów może znacząco uprzykrzyć życie mieszkańcom, którzy skryli się za murami. Tylko dlaczego w świecie, gdzie za ostoją człowieka czyhają śmiertelnie niebezpieczni i przerażający kilkumetrowi giganci, istnieją tak słabowite i mizerne istoty jak ludzie? Czyżby sam diabeł ku swej sadystycznej uciesze namalował ich świat, czy może całe ich życie to tylko kwestia złego przypadku, który naiwnie pozwolił im przetrwać kolejne pokolenia? Jednak zanim przejdziemy dalej, przestrzegam was już tylko przed spoilerami z końcowych tomów mangi. Tak więc kontynuując, świat Tytanów skrywa wiele sekretów i na początku zdaje się niepasujących do siebie elementów, które z czasem zostają uzupełnione, ale także wzbogacone o wiele różnych wersji opartych na konkretnych poglądach czy polityce, co nie tylko utrudnia nam poznanie właściwej wersji, ale także nadaje całości głębi, wzbogacając historię i ożywiając ją. W końcu powszechną wiedzą dla zamieszkujących mury Erdian było myślenie, że Tytani po raz pierwszy pojawili się sto siedem lat temu, szybko doprowadzając pozostałe nacje do wymarcia, a co za tym idzie, uważali, że stanowią ostatni bastion ludzkości. Oczywiście w rzeczywistości okazuje się to nieprawdą, ponieważ wciąż istnieją inne cywilizacje, a z ujawnionych nam informacji wiemy, że Tytani mogą powstawać dzięki specyficznemu serum o z grubsza nieznanym składzie, które prawdopodobnie oparte jest na płynie mózgowo-rdzeniowym Tytanów. A serum to przyczyniło się także do znacznego rozprzestrzenienia się czystych i bezmyślnych Tytanów pożerających pozostałych Erdian. Tylko że wciąż nie odpowiada to na pytanie, skąd wzięli się owi Tytani, ponieważ samo serum jest tylko projektem badań, który powstał w oparciu o istniejących już Tytanów, ale serum to nie zapoczątkowało ich istnienia. Tak naprawdę wszystko ma swój początek dawno temu, a dokładniej około dwóch tysięcy lat przed śledzonymi wydarzeniami. Wtedy też wioska, w której żyła Ymir, zostaje najechana przez Erdian, zaś jej mieszkańcy zostają pozbawieni języków oraz od tej pory stają się niewolnikami agresywnego oraz prymitywnego plemienia. Pewnej nocy Ymir postanowiła otworzyć zagrodę dla świń i pozwolić im tym samym na ucieczkę. Gdy następnego dnia władca plemienia Fritz się o tym dowiaduje, wzywa swych niewolników i nakazuje im wskazać winowajcę, grożąc, że jeżeli tego nie zrobią, wyłupie im wszystkim po jednej gałce ocznej. Wówczas wszyscy wskazują na małą, osamotnioną Ymir, która bierze na siebie winę, a sam przywódca plemienia ogłasza, że jest wolna.
Niestety jest to tylko podły żart, ponieważ w pogoń za dziewczynką zostają spuszczone psy, a myśliwi poruszają się na koniach, strzelając do dziewczynki z łuków. Jednak cały czas biegnie ona niestrudzenie, chcąc ocalić swoje życie, aż potyka się o wystający konar, przez co udaje się jej spostrzec wielkie drzewo rozwarte u swej podstawy. Dziewczyna liczy, że skryje się w jego wnętrzu, lecz gdy wchodzi do środka, z uwagi na panujący tam mrok, nie zauważa znajdującego się tam dołu, a następnie wpada do wody, powoli się topiąc. I normalnie tutaj ta historia by się zakończyła, gdyby w wodzie nie znajdowała się dziwna, elastyczna struktura, bądź istota wyglądem przypominająca kręgosłup, która następnie przyczepiła się do jej pleców i spowodowała pierwszą przemianę w tytana. Wraz z nowo nabytą mocą Ymir powróciła do służenia przywódcy plemienia, który dalej ją wykorzystywał i traktował jak niewolnicę. Od tej pory pod dowództwem swego władcy użyła mocy swojego tytana do uprawy ziemi, budowy mostów czy dróg, prowadząc tym samym do wzbogacenia narodu Erdian. Również w kwestii militarnej dzięki Ymir Fritz zyskali druzgocącą przewagę oraz zniszczyli Marę, czyli swojego największego wroga. W nagrodę za dokonania dziewczyny król pojmuje ją za żonę oraz ma z nią trójkę dzieci, Marię, Rose oraz Sinę. Po trzynastu latach lojalnej służby królowi Ymir ginie w trakcie obrony swojego władcy przed zamachem na jego życie. Zaś po śmierci trafia ona do nieznanej krainy, natomiast król Fritz po śmierci Ymir rozcina jej ciało, a następnie zmusza córki do zjedzenia ich matki wraz z jej szczątkami, żeby w ten sposób zachowały moc tytanów. Kiedy władca państwa jest już schorowany, nakazuje im, aby się rozmnażały oraz pożerały siebie nawzajem, tworząc w ten sposób okropny cykl kanibalizmu, dzięki któremu moc Ymir nigdy nie wygaśnie. Natomiast Erdia zawsze będzie panować nad światem dzięki tytanom. Ostatecznie moc Ymir Fritz została podzielona na dziewięciu tytanów, która dalej służy swoim potomkom i tworzy dla nich gigantyczne ciała za każdym razem, gdy wchodzili oni w kontakt z mocą tytanów, przez co nieustannie łączyła się z nimi i kształtowała je, a także odpowiadała za ich regenerację. Można więc powiedzieć, że nawet po śmierci wykonuje niewolniczą pracę, słuchając rozkazów od tych posiadających królewską krew oraz przez sam fakt, że proces tworzenia tytana trwa bardzo długo. Jednak z uwagi, że świat, w którym przebywała, wymykał się pojęciu czasu, nie istniało konkretne jego odzwierciedlenie, przez co zmiany w fizycznym świecie były niemalże natychmiastowe, mimo że dla dziewczynki w nim przebywającej faktycznie mogły mijać lata. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o kilku różnicach postrzegania Ymir, bo ile wśród Erdian uważana jest za cud zesłany przez Boga, a nawet wśród jednej sekt czczona była jako bóstwo, tak z drugiej strony naród Mare sądził, że swoje moce zawdzięcza przez pakt z diabłem, traktując tak całą nację, do której później przynależała. Ale to już temat na inny odcinek.
Końcowo więc wszystko okazuje się kwestią przypadku, w której Ymir jest tylko zagubioną dziewczynką, która była jedynie narzędziem władzy i wielokrotną ofiarą podłości oraz nienawiści ze strony dorosłych, nie mając przy tym jakichkolwiek praw czy możliwości poskarżenia się komukolwiek. I to na dzisiaj już wszystko. Ponieważ poruszyłem przy tym temacie wiele mniejszych zagadnień, proszę dajcie znać, o czym chcielibyście następny materiał oraz napiszcie, czy interesowałby Was temat Wielkiej Wojny Tytanów, który miał miejsce po śmierci Ymir. To do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
Uh.